Witam, po długim czasie w końcu nadszedł dzień oczekiwanych wyników. Na początku już mówię, że sorry za mój głos, jednak mam katar. Przez to, że zwiększ- zwiększyłem wymagania w konkursie, chodzi o te posty, o reklamy, dlatego jest dużo mniej osób i szanse na wygraną są bardzo wysokie, gdyż w konkursie wzięło udział tylko dwudziestu czterech y, uczestników. Bardziej to jest loteria niż konkurs. Zasady są tak jak w pierwszym. Przygotowałem program, troszeczkę go ulepszyłem przez ten czas wizualnie. Wylosuję jedną osobę wygraną, dlatego żeby już nie przedłużać. W drugim konkursie, w którym nagroda jest, nagrodą jest jeden kod do konta premium Minecraft, wygrywa użytkownik o nazwie Minecraft X World. Gratuluję mu. Po nagraniu filmiku od razu mu wyślę ten kod. Teraz, jeżeli chcecie więcej konkursów, polecam do odwiedzania mojej strony i pisanie na niej postów, klikanie w reklamy, gdyż zawsze mam tam parę groszy za klik w reklamę, dlatego tam z, z tej kasy mogę na przykład ufundować następny konkurs. Wiele osób nie przeczytało, ale na forum są różne style, dlatego można nimi tam się pobawić. Jednak ten, y, ten domyślny ma trochę uboższą grafikę, dlatego się szybciej ładuje tam strona, dlatego jest zalecany on dla ludzi ze słabszym po prostu łączem. Bo ten, jak tu widzicie, trochę już ma tam grafiki i osoby ze słabym po prostu internetem będą miały po prostu lagi. To nic, to cześć.